W pięćdziesiątym pierwszym odcinku Faktów Czwórki wita Natalia Wasik. Przy plakacie z okazji pięćdziesiątego odcinka Faktów Czwórki można było zrobić sobie zdjęcie. Zobaczmy je. Chyba wszyscy oglądają Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Na ten temat Estera rozmawiała z Januszem Bartoszem.
Trwają Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Na tym sporcie zna się mój kolega Janusz Bartosz z klasy trzeciej A. Czy oglądasz Mistrzostwa Świata i jakiej drużynie kibicujesz?
Tak, oglądam i kibicuję Hiszpanii.
A który piłkarz jest najlepszy z tej drużyny?
David Villa z Hiszpanii.
A jak myślisz, czy Hiszpania dostanie się do finału?
Myślę, że tak.
A której z polskich drużyn kibicujesz?
Kibicuję Wiśle Kraków.
Czy to prawda, że znasz na pamięć kalendarz rozgrywek Ekstraklasy?
Tak, to prawda. Znam wszystkie daty i wyniki meczów.
A ostatni wynik meczu Wisła Kraków, Lech Poznań.
Ten mecz odbył się dwudziestego czwartego kwietnia, zakończył się zero zero.
O piłce nożnej z Januszem Bartoszem rozmawiała Estera Łabza.
Pozdrawiam, oglądajcie nas.
Żegnamy klasy szóste. Zobaczmy, jak wyglądała akademia z okazji ukończenia szkoły.
Spotykamy się dzisiaj na uroczystości zakończenia roku szkolnego klas szóstych. Serdecznie witam dyrekcję, grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły, licznie przybyłych rodziców i Was, drogie koleżanki i koledzy.
Przed Wami koniec pierwszego etapu edukacji. Zaczynacie we wrześniu gimnazja, już inny poziom, zupełnie inna nauka, inni koledzy. Co roku przekazać czy wytypować ucznia, który uznany jest za najlepszego absolwenta. W tym roku przypada mi zaszczyt wręczyć statuetkę, pogratulować Mikołajowi Wierzbickiemu.
Tomek Figar i jego historia, czyli pięta Achillesa. Dusia Kosowska, stała w uczuciach. Pani Ewa, daj mi żyć, ofiaro losu.
W następnym odcinku pokażemy zakończenie roku klas cztery sześć i jeden trzy. Zapraszamy do oglądania. Pięćdziesiąty pierwszy odcinek Faktów Czwórki prowadziła Natalia Wasil.